40 lat pracy po 8 najlepszych godzin swojego życia. Nie ma lepszego komfortu niż jedyne, czego żałuję, to to, że czy to, co ktoś ci wmawia, jest ci naprawdę potrzebne. Czy całe życie decyzję podejmuje za ciebie mama, tata, żona, mąż. Wiele decyzji podejmujemy 10-20 lat za późno. Chcesz być kapitanem swojego życia? Niestety musisz. Jak to, moi drodzy, zmienić? O tym jest właśnie ten odcinek.
Ostatni raz w tym roku, pierwszy raz nad morzem. Midel Camp, Sopot, 19 września. Dołącz do nas już teraz.
Dzień dobry, moi drodzy, Kuba Midel, Sztuka Równowagi Życiowej, bardziej niż finansowej. Dzisiaj nie w żadnych wnętrzach, tylko zabieram Was do malutkiego ogródka. Odrobina przestrzeni, odrobina oddechu. Ostatni lub przedostatni wakacyjny odcinek, ta przerwa między jednym a kolejnym rokiem szkolnym to fantastyczny czas, żeby się zdystansować do swojego życia zawodowego, prywatnego i przemyśleć właśnie, czy przeanalizować decyzje, które przez ostatnie miesiące podejmowaliśmy. Temat i tytuł odcinka: Trudne decyzje, łatwe życie. Zacznę, moi drodzy, od takiej drobnej konfrontacji z jakimś youtuberem czy influencerem. Wczoraj rolka mi gdzieś mi tam przeleciała w internecie, w telefonie, że jacyś najbogatsi ludzie, najlepsi sportowcy to byli pracowici tak jak inni i mieli te same tenisówki jak inni, te same telefony jak inni, te same auta jak inni, ale w większości nie wyszło, a im wyszło, bo mieli szczęście. I uważam, że w dużej mierze ten kolega ma rację. Ale niestety, im więcej spotykam się z ludźmi, którzy naprawdę dotknęli absolutnego sufitu w swojej dziedzinie, uważam, że oprócz tenisówek, telefonu, podobnych możliwości, podobnego prawa, przepisów i tak dalej, oni po prostu podjęli więcej lepszych, bardziej skutecznych, intratnych, być może szybszych, przełomowych decyzji, moi drodzy. Im trudniejsze te decyzje, tym naprawdę łatwiejsze staje się późniejsze życie. Paradoksalnie działamy w tłumie, trochę jak takie niemyślące owce. Jak wszyscy mówią tak, no to tak, jak nie, to nie. Natomiast paradoksalnie, jeżeli działa się przeciwnie, te wyniki robią się dużo, dużo prościej. Moi drodzy, parę takich tez. Pozwolę sobie z Wami troszeczkę polemizować, zadać Wam troszeczkę pytań. Pierwsza rzecz najważniejsza, kilkadziesiąt tysięcy, moi drodzy, myśli, która przechodzi przez głowę, dotyczące przeszłości, przyszłości, teraźniejszości, kupowania, sprzedawania, pracowania, czy wchodzić na czerwonym świetle, czy nie, czy iść na rower, czy nie iść, co mamy zjeść, co mamy ugotować, kim chcemy być. Tych pytań jest naprawdę dużo, a nie uczy nas się w szkole podejmowania decyzji i brania za nie odpowiedzialności.
Kiedyś wychowaliśmy się na podwórkach, nasi dziadkowie, rodzice, to już w ogóle nie wspomnę. Dzisiaj naukę jazdy na rowerze zaczyna się od kupowania kasku i ochraniaczy, prawda? Zamiast dać komuś się przewracać, podejmować właśnie instynktowne decyzje. Tego mam wrażenie, w tym będziemy, moi drodzy, coraz słabsi, ale tak już niestety jest. Z czym ja się dzisiaj borykam jako człowiek, który stara się doradzać zawodowo wielu ludziom biznesowo i inwestycyjnie, paraliżuje nas, moi drodzy, strach. Wiedzy za darmo w internecie jest bardzo dużo, ale wzięcie odpowiedzialności za to, czy idziemy w lewo, czy w prawo, czy kupujemy, czy sprzedajemy, czy rozwijamy się, czy nie, tutaj na tyle boimy się opinii innych, na tyle boimy się spojrzenia później w lustro, na tyle boimy się bilansu, że niestety nie ryzykujemy. Kto nie ryzykuje, nigdzie, moi drodzy, nie dojedzie. A propos wakacji i wody i decyzji, takie proste porównanie, prosta analogia. Wyobraźcie sobie statek, czy jachty, czy motorówki, czy kajaki. Czy wy macie, moi drodzy, ster w ręku i płyniecie tym swoim życiowym statkiem, czy jesteście pasażerem na gapę na jakimś wycieczkowcu albo rozbitkiem na jakiejś wyspie? Obawiam się znowu, że większa część z nas, doradców, mędrców i oglądaczy, raczej woli komentować to, co robi kapitan, ale nigdy tym kapitanem nie będzie. Chcesz być kapitanem swojego życia? Niestety musisz podejmować decyzję od tego, czy rano zrobisz trening, co włożysz do ust, czy przeczytasz książkę, czy obejrzysz durny program, po jakieś większe decyzje inwestycyjne, czy, moi drodzy, zawodowe. Biznes w ogóle to sztuka podejmowania decyzji. Życie to sztuka podejmowania decyzji, tylko o tym się nie mówi. Dlaczego? Bo niestety większość osób trwa w tym błędnym kole i wiary w system, szkoły, pracy, emerytury, śmierci. Kto się lekko z tego wyłamuje, myślę, że bardziej korzysta, ale musi, moi drodzy, zaryzykować. Patrzę sobie, czym dzisiaj żyje internet, bo niestety jestem tego częścią. Komentowanie życia innych, arogancja, chamstwo, wyśmianie, agresja. To na pewno się sprzedaje. Na pewno szukanie wszelkich wymówek przed wojnami, rządami, Kambodżami. Ja nawet nie wiem już, jak nie szkoda generalnie jest w większości ludzi czasu, natomiast po co zajmować się czymś, na co nie macie kompletnie wpływu? Czy będzie wojna na drugim końcu świata, czy nie będzie wojny, czy wprowadzą lockdown za 2,5 roku, albo czy złotówka straci 6% w ciągu następnych 18 miesięcy. Ale mamy decyzję na to, kim będziemy za 5, 10 lat. No i ważne pytanie, czy ty podejmujesz decyzję w swoim życiu?
Bierzesz za nie odpowiedzialność, czerpiesz z tego profity, podejmujesz ryzyko, czy całe życie decyzję podejmuje za ciebie mama, tata, żona, mąż, twój pracodawca czy rząd. Trzeba się nad tym mocno, mocno zastanowić. Dużo pytań wam w wakacje zadam. I które decyzje mają realny wpływ na nasze, moi drodzy, życie. Mnie przeraża to, jako gościa, który trochę tam o tych nieruchomościach, biznesach mówi, że tracicie setki, jak nie tysiące godzin swojego życia na martwienie się, czy kupić mieszkanie w Tajlandii czy w Gruzji, a nie martwicie się tym, że macie 15-20 kg nadwagi. To jest dla mnie absolutnie przerażające, gdzie to pierwsze można, czy zrobicie za rok czy dwa będzie ok, to drugie będzie wpływać na resztę waszego życia, nie mówiąc o przykładzie. Chcecie mieć uporządkowane firmy, papiery, księgowości, podatki, klientów, porządek w Excelach, ale niestety burdel w domu. Szkoda. Myślę, że wakacje są fajnym momentem, żeby podjąć właśnie decyzję, które elementy eliminować, nad którymi elementami pracować, na które, moi drodzy, nie. Niestety decyzja oznacza zmianę. Zmian się boimy, wolimy tkwić w błędzie. Po 20 latach myślenia, eksperymentowania, wdrażania tego w życie, jedyne, czego żałuję, to to, że za późno dorastałem, dojrzewałem do decyzji. Zawsze jestem spóźniony o rok, dwa, o pół roku. Później decyzja jest podjęta. Kurczę, było tak łatwo, trzeba było wcześniej. Wiem, że jest dużo bystrzaków, którzy robią to dużo lepiej, dużo szybciej, dużo mądrzej, ale wiem też, że wiele decyzji podejmujemy 10-20 lat za późno, a potem jest za późno, szkoda. Tego typu odcinek ma być tylko drobnym pstryczkiem, elektryczkiem w ucho, żeby może się ocknąć, kurczę, no jest nam tak źle, to może coś sprzedajmy właśnie, może z czegoś zrezygnujmy, albo dobierzmy jakąś kolejną działalność, albo kolejnego klienta, żeby wyjść na prosto, bo od nas to zależy. Kiedy, moi drodzy, łatwo się podejmuje decyzje? Trudne, żeby wieść łatwe życie. Jak wiesz, dokąd zmierzasz. Przed nagrywką rozmawialiśmy o tym, że niestety też część społeczeństwa nie wie w ogóle, dokąd zmierza i kim chce być. Nie ma w ogóle tego typu potrzeby, nie ma tego typu myślenia, świadomości, tylko troszeczkę sobie żyje dniem codziennym, obserwując, komentując i oczywiście super. Natomiast w biznesie, inwestycjach, świadomym życiu troszkę nie będzie na to, moi drodzy, miejsca. Czy teraz ten system obwiniać, czy nie obwiniać? Ja bym systemu, moi drodzy, nie obwiniał, ale system nas ogłupia. Kilkanaście lat suchej wiedzy, która z skończeniem jak gdyby liceum czy studiów, oprócz jakichś fachów zawodowych, kierunków, niewiele nam, moi drodzy, daje. 40 lat pracy po 8 najlepszych godzin swojego życia między godziną 9 a 17, żeby skończyć po 65 roku życia na emeryturze wartą tyle, co 4 baki paliwa. Uważam, że system nas nie rozpieszcza i jedyne, co trzeba zrobić, to dać systemowi żyć, ale dać żyć również sobie. System każe ci wiedzieć wszystko, moi drodzy, i nie potrafić nic. To jest przykre. Nie chcę już tutaj o tych szkołach, bo szkoły są fantastyczne, ale uczenie się być najlepszym. Uczenie się mieć dobre stopnie. Uczenie się na pamięć, ale uczenie wybrać tak czy tak. Czy chcesz być strażakiem, czy chcesz być astronautą. Teraz w modzie jest ten zawód. Warto, uważam, tego dzieciaki uczyć. System uczy nas, że możesz być każdym, ale tak naprawdę masz później poczucie po 10, 20, 30 latach pracy czy istnienia jako dorosły człowiek, że jesteś nikim. Możesz kupić wszystko. Salony są pełne samochodów, supermarkety, jedzenia, sklepy odzieżowe, ciuchów, ale tak naprawdę na niewiele rzeczy nas stać. Także przykre to czasy, ale takie są. Jak to, moi drodzy, zmienić? O tym jest właśnie ten odcinek. Zacząć na poważnie decydować, kochani, o swoim życiu. Tak lub nie. A propos tego koleżki, który tam mówi, że to kwestia szczęścia i nieszczęścia, jeden z najbogatszych Polaków zapytany o to, dlaczego mu wyszło to, co wyszło, bo wiedział, kiedy powiedzieć tak, a kiedy powiedzieć nie. Jak zrobicie to 10 tysięcy razy w życiu, w lewo, w prawo, w lewo, w prawo, banan czy hot dog, prawda, auto tańsze czy droższe, inwestycja bardziej lub mniej ryzykowna, jedni te wyniki mają, drugi niestety tych wyników nie mają. I też echa decyzji nie widać jutro. To nie jest rzut monetą, to nie jest kupon za 30 zł, to nie są żelki ani browar, który, że będzie fajnie za pół godziny, tylko echo dzisiejszej decyzji będziecie widzieli za 5, 10, 20, 30 lat. I wtedy będziecie żałowali. Dzisiaj być trzeba na tyle kumatym, żeby to odrobinkę przewidywać. Przerwa na reklamy, moi drodzy. 10 stycznia wielka integracja. Wakacyjna, fajna przedsprzedaż, jeżeli ktoś chce spotkać się ze mną i z setkami przedsiębiorców, moi drodzy, na żywo. I 18-21 Midel Camp Sopot. Rekordowa liczba biletów, rekordowo dużo atrakcji, jachty, wypowiedzi prelegentów, wykłady, bardzo dużo ćwiczeń na trawie. Jeżeli ktoś ma problem z decyzjami, to będzie miał dużo prościej po tym wyjeździe. Moi drodzy, kim chcemy być? Ja w książce zdefiniowałem 3 rodzaje zachowań. Oczywiście to są tylko wzorce. Nie ma co, czy jesteś A, B, C. Natomiast pierwsi, błędne koło, Etatowcy, biznesmeni, samozatrudnieni zarabiają, wydają, biegają od wypłaty do wypłaty, od faktury zapłaconej, moi drodzy, do niezapłaconej. Często człowiek wpada w problemy finansowe, wpadając w problemy finansowe, wpada w problemy jakieś psychiczne, mentalne, w problemy zdrowotne. Sypie się firma, sypie się małżeństwo, człowiek jest frustrowany, liczy na to, że kolejny youtuber czy kolejny polityk nagle mu odmieni życie. Często niestety tak się nie dzieje. Myślę, że nie tylko Polacy są sfrustrowani, ale znowu system chce tej frustracji, chce tej uległości, chce, żeby czekolada, browar i głupie treści, plus jeszcze rozrywka gdzieś tam zapełniały luki. To jest grupa A, błędne koło. Druga, moi drodzy, grupa, już widziana społecznie, myślę, dużo lepiej, chociaż tam wcale nie jest dobrze, to są ci, którzy chcą osiągnąć wszystko, być najlepszymi we wszystkim, duże firmy, duże zarobki, dużo oszczędności, dużo inwestycji, jedna spółka, druga, trzecia, piąta, 17 spółek, dużo roboty, niby pozorny sukces, ale ja mam wrażenie, że tego, moi drodzy, nie ma, dlatego że pieniędzmi nie uleczymy, nie dokupimy czasu, nie nadrobimy zaległości i niestety w pędzie za tą kasę gonimy różne inne rzeczy. Kiedyś chciałem być takim człowiekiem, doskonale wiem, o co chodzi. Im bardziej się starałem, tym gorzej to wychodziło. Wylądowałem w punkcie C, którego szukałem przez całe życie. Stabilny kwadrat, jak pamiętacie, zarabianie, oszczędzanie, inwestowanie, wydawanie części środków, pół wydaj, pół zainwestuj. Na tym kanale w każdym razie będziemy chcieli równowagi. Będziemy zachłanni na wszystko, będziemy chcieli i być, i, moi drodzy, mieć. Póki co fajniejszej filozofii nie znalazłem, bo tu możecie tak i nie sobie na tyle żonglować, że w miarę bezpiecznie można przez to życie przejść. Balans między życiem zawodowym a prywatnym. Uczyć się nie tylko nie tracić pieniędzy, ale przede wszystkim nie tracić czasu, którego się nie dokupi. Właściwa kolejność wykonywania działań. Zarabianie przede wszystkim, słuchajcie, sprzedawanie swoich umiejętności, produktów, budowanie firmy, kariery. Na drugim dopiero miejscu oszczędzanie pieniędzy, bo trzeba mieć z czego oszczędzać. Jak oszczędzasz z 3000 zł miesięcznie, to oszczędzisz 30 zł. Jak oszczędzasz 20 tysięcy, będzie ci łatwiej. No i później trudna decyzja o tym, żeby te pieniądze dobrze zainwestować, a potem jeszcze trudniejsza, żeby bez poczucia winy część z tych pieniędzy po prostu przetańczyć, żyć na rzecz swoich spadkobierców. To są najfajniejsze rzeczy, o których sobie rozmawiam teraz z przedsiębiorcami i wiem, że klaruje się duża społeczność ludzi, która odpuści zdobywanie wszechświata, oprócz tutaj kolegi z Łodzi, niech lata jak najdalej, ale my, normalni śmiertelnicy, stąpający po ziemi. Nie mamy takich możliwości i chcemy i mieć, i być równolegle. Można to, moi, zrobić. Mieć poczucie, że jesteś właścicielem, a nie niewolnikiem swojego życia w czasie i przestrzeni.
Ostatni raz w tym roku, pierwszy raz nad morzem. Midel Camp Sopot, 19 września. Dołącz do nas już teraz.
Wiem, że trochę młodziaków mnie ogląda, więc powiem Wam o... Nawet Kuba to pytał przed nagrywką o te najtrudniejsze decyzje, które wywarły ogromny wpływ na życie. Może Wam się to, moi drodzy, przydać. Ja dużo się uczyłem, byłem kujonem, dobra szkoła, dobre stopnie, dobre liceum, studia dobre, rzucenie studiów. Bardzo trudna decyzja dla 18 czy 19-latka. Po 2 latach nauki trzeba to po prostu rzucić. Rzucenie kariery sportowej dla biznesu. Jakiś instynkt, strach. Tutaj też dużo o tym, moi drodzy, strachu, boimy się. A gdybyśmy wtedy, cofanie zegara, no nie ma. Trzeba w danym momencie odchorować, brzydko mówiąc, tą decyzję i uwierzyć nie mi, nie rodzicom, nie komuś innemu, tylko uwierzyć, moi drodzy, sobie. Pójście do roboty w wieku 19 lat, podpisanie umowy o pracę za słabe wtedy pieniądze, tak się zarabiało. Dzisiaj byście się nie wstali po to. Potem rzucenie po 3 miesiącach tej pracy, otworzenie swojego biznesu, decyzja o budowaniu marki. Każdy pukał się w głowę, że to bez sensu. Drugiej marki jakiejś odzieżowej też były pytania, że bez sensu. Ilekroć podejmujesz decyzję, większość osób powie ci, że bez sensu, bo zachowujesz się inaczej niż większość. Ja chcę ci powiedzieć, że jeżeli zachowujesz się inaczej niż większość, to będziesz prawdopodobnie żył lub żyła lepiej niż większość, a że większość mówi, że żyje źle, to tobie będzie żyło się lepiej. Im trudniejsza decyzja, im wbrew woli tłumu, masy, trendów, modzie, tym uważam lepiej dla ciebie. Siedzę w nieruchomościach, to też mogę powiedzieć, że jeżeli dzisiaj ktoś kupuje kawalerkę w Warszawie za 1 000 000 złotych, żeby się gnieździć na 27 metrach, a może za 1 000 000 kupić działkę 30 kilometrów dalej i postawić tam 150-metrowy dom drewniany z saunami, jacuzzi i kawałkiem lasu i swoim ogrodem, no to wybaczcie, ale to nie jest dobra decyzja. W moim rozumieniu, ale ten ktoś, kto żyje w zgodzie z naturą, być może sobą, dla niego jest to wybawienie. Już nie wspominając, panowie i panie, o małżeństwach, dzieciach, firmach, karierach, prawda, czy rzucać branżę, czy nie rzucać, ale tu też chcę wam powiedzieć w tym czasie wakacyjnym.
Dobra decyzja to taka, która przynosi spokój. Nasz umysł, nasz organizm, nasze serce jest najlepszym barometrem niż wszyscy youtuberzy świata i doradcy inwestycyjni razem wzięci. Jeżeli jecie dobrze, śpicie dobrze, oddychacie dobrze, nie macie lęków, spokojnie patrzycie na świat, jesteście pewni siebie, to znaczy, że decyzje, które podejmujecie, są dobre. Jeżeli jest inaczej, to jesteście mieszanką jakichś dziwnych toksyn, tylko dlatego, że brniecie w gównianą drogę, a można iść drogą inną. I wsłuchać się w swój organizm, nie w to, co mówi pan z reklamy, tylko w to, co mówi ci twój organizm, przede wszystkim twoja głowa. Nie ma lepszego, moi drodzy, barometru. Dobra decyzja to taka, która przynosi spokój. Teraz o samej, moi drodzy, o podejmowaniu decyzji. No jak decyzje podejmują zwierzęta? My jesteśmy też zwierzętami, tylko ten mózg się nieco rozwinął z różnych przyczyn. Zwierzę działa dość instynktownie. Krzykniesz, albo cię ugryzie piesek, albo gdzieś tam pobiegnie, lewo, prawo. My działamy identycznie. Mamy dwa tryby. Pierwszy ten szybki, emocjonalny, instynktowny, drugi ten analityczny. Czyli dobra, kupuję, biorę. Wracam do domu, nie, oddaję, bo niepotrzebnie, bo już mam dwa takie same sweterki i tak dalej. No trzeba umieć odczytać te swoje instynkty, kiedy pójść za ciosem, uwierzyć w te emocje i nie odchorowywać potem, żeście wzięli niepotrzebnie samochód, tylko w tej decyzji trwać. Ogromna sztuka zrównoważyć te swoje dwa tryby w mózgu, w umyśle. Tryb emocjonalny, szybki, bij się lub uciekaj, mówią tutaj znawcy. Pierwotnie tak było. Albo walczyłeś z jakimś mastodontem, albo musiałeś uciekać. I tryb analityczny, który jest coraz trudniejszy, bo wydaje nam się, że coś wiemy. Jeszcze lada chwila dochodzi już w sumie sztuczna inteligencja, macie w tej chwili algorytmy, więc bajki, w które wierzycie, są wam tak długo zapodowane, aż i tak w nią uwierzycie. Więc kto de facto podejmuje tę decyzję? Wy czy nie? Tym bardziej trzeba sięgać gdzieś tam w głąb siebie, czy to, co ktoś ci wmawia, jest ci naprawdę potrzebne. Czy dobrze wydajesz swój czas, czy dobrze wydajesz swoją energię, czy dobrze wydajesz swoje pieniądze, które są z tym bardzo, bardzo powiązane. Jak już się oszukiwać, to świadomie. Jeżeli was na coś nie stać, ale się uprzecie, bo to jest wasze marzenie, to wydaje mi się, że warto się tą decyzją odrobinę pocieszyć. Warto udowodnić innym, że tak chciałem. Jeżeli chcecie być wędrowcem, który sobie na hulajnodze zwiedza świat, to obrońcie to przed rodzicami, sobą, światem, mną, że ja chcę być wędrowcem. A ja na przykład nie chcę być wędrowcem na hulajnodze i też będę o tym mówił głośno. Mam wrażenie, że nie potrafimy nawet mówić o tym, co chcemy zrobić, kim chcemy być, bo w szkole nie wypada. Dzisiaj po tych kilku latach pracy chcę wam powiedzieć, że jesteśmy skazani na marki osobiste, skazani na te obiektywy, skazani na telefony, smartfony, iPhony i te wszystkie inne gówna.
I musimy komunikować. Kto nie będzie komunikował, to nikt nie podejmie decyzji, czy z tobą współpracować, czy nie, bo nie będzie wiedział, moi drodzy, czy istniejesz. Decyzja, tutaj nie mam dzisiaj karteczki, ale wyobraźcie, że to jest słowo decyzja. Macie po tej stronie marzenia, wizje, plany, działania, efekty, wyniki i tu jest ten punkt decyzyjny. Czy dacie swoim marzeniom, planom, wizjom zobaczyć efekty, wyniki, owoce swoich działań? Jeżeli nie będzie w środku decyzji, tego jednego małego ziarenka, nie połączą się wielkie wizje z wielkimi rezultatami. Musi być to coś. Trudne decyzje prowadzą do łatwego życia. To sobie napiszcie dzisiaj i dobra decyzja to taka, która przynosi, moi drodzy, spokój. Jako starszy kolega, bo po 40 już się zajebiście w ogóle żyje, to też ostatnio genialne wykłady słucham, jak zaczynasz wiedzieć, kim być przed samym sobą. Nie przed rodzicami, nauczycielami, trenerami, kolegami, tylko przed samym sobą. Wtedy decyzję podejmuje się dużo, dużo bardziej, moi drodzy, świadomie, dużo bardziej wierzy się w swoje decyzje, czego nam, moi drodzy, brakuje, a po setkach konsultacji, które z wami przeprowadziłem na żywo, one to one, to są paradoksy. Najmniej wierzą w siebie ludzie, którzy mogą zrobić najwięcej. Ludzie, którzy sprzedają firmy za 10, 20, 30 milionów i pytają, czy to już jest ten czas, kiedy mogę sobie pojechać na miesiąc, na wakacje albo kupić jakiś samochód, prawda, na raty. Wyobraźcie sobie te paradoksy. Ktoś, kto nie ma pieniędzy, biegnie do salonu, kupuje dwa, bo dali na wynajem. Ktoś, kto ma absurdalne pieniądze, nie wie, czy to już jest ten moment. Dlaczego? Bo boi się podjąć decyzję i wziąć, moi drodzy, za nią odpowiedzialność. I na czym polega sztuka? Czego też się na starość uczę. Żeby nie czekać 4 lata, tylko powiedzieć tak lub nie. Tak naprawdę chcę lub nie chcę. Potrzebuję, nie potrzebuję. Jedni potrzebują na decyzję rok i udają, że myślą, że konsultują, że rozmawiają. To są często śmieszne rzeczy. Jakaś przerzutkę do roweru, że musi skonsultować to z żoną. Ja rozumiem, że z żoną można konsultować decyzje życiowe, ale przerzutkę chyba można kupić, od biedy powiedzieć, prawda, że używana. Wiedza jest, moi drodzy, za darmo, to dobrze wiecie, cokolwiek w czata nie wrzucicie, czat wam powie na 48 lat do przodu, tylko często głupawkę. Wiedzę macie za darmo, intuicja i doświadczenie.
To jest, moi drodzy, masa błędów, masa wyrzeczeń i masa pracy, której Wam życzę. Im więcej tych decyzji się podejmie, tym lepiej. Jak trenowaliśmy karate, pamiętam, że trener nam mówił, trenujmy to wszystko godzinami, na zawodach i tak będzie kolejna sytuacja, ale organizm instynktownie będzie wiedział, jak się zachować. Jeżeli wy dzisiaj nie wiecie, ile chcecie zarabiać, kim chcecie być, jak chcecie żyć, gdzie chcecie żyć, to o czym w ogóle rozmawiamy. Dużo osób pyta mnie teraz, o tu ćwiczę na dole, o te treningi, o jakieś kalorie, jakieś plany, przepisy, suplementy, że jakiegoś teścia biorę. Ja nawet nie wiem, ja teścia wiem tylko, że to jest fajny gość i teścia biorę czasem na piwo, ale nie wiem, znaczy wziąć teścia. Nie liczę, nigdy w życiu nie liczyłem żadnych kalorii. Wyglądam może słabo, bo nie biorę jakichś tam dodatkowych rzeczy, ale wsłuchajcie się troszeczkę w organizm i dajcie sobie pożyć. Nie każcie jakimś paniom z apteki albo koczkodanom z internetu mówić, ile kalorii macie brać przy danej masie. Są to farmazony, moi drodzy. Decyzja o wyjściu ze strefy komfortu, tu jest fajna rzecz. Boimy się, że coś się zmieni na gorsze, że się spieprzy i tak dalej. Ja dzisiaj chcę Wam powiedzieć jako weteran biznesowy i inwestycyjny i chyba trochę życiowy, bo dużo, moi drodzy, się dzieje, że nie ma lepszego komfortu niż siedzenie poza komfortem. Jak wiesz, że cały czas piłka jest w grze, jak wiesz, że cały czas pada deszcz albo może paść, jakie to ma znaczenie? Czy będzie śnieg, czy będzie deszcz, czy będzie zimno, czy ciepło. W dupie to miej. Jeżeli będziesz czekał na deszcz albo bał się wiatru, to nie wyjdziesz z domu nigdy. I zamiast wyniku niestety będziesz miał wymówki. Dlaczego warto podejmować decyzję? W lewo czy w prawo? Kim od września chcę być? Kogo zwalniam, kogo przyjmuję? Tutaj też, bo budujemy zespół w tym momencie. Event manager, brand manager, specjaliści od kursów online, od sztucznej inteligencji, handlowcy. Zapraszam Was, moi drodzy, na pokład, bo zrobimy dużą robotę od września, października. To już żarty się skończyły. Widzę, w którym kierunku idzie internet. My chcemy pójść w kierunku dobrym z zespołem. Fantastyczni ludzie, którzy zaczynają mnie mega intensywnie otaczać od dobrych 2-3 lat. Zmieniło się myślenie, zmieniła się percepcja, zmieniły się kierunki inwestycyjne, pojazdy, skład ciała. Przyszła inna załoga. Możemy iść, moi drodzy, dalej, ale potrzebuję ludzi do współpracy. Brand managerów, social media managerów, kreatorów, grafików, programistów. Oczywiście nie wszystkich weźmiemy, potrzebujemy z 5-7 osób. I handlowców, plus wyjdziemy z tym, moi drodzy, delikatnie na świat. Także piszcie do nas, zapisy kubamidel.pl. A dlaczego podejmować warto te decyzje? Bo będziecie, moi drodzy, niektórzy z moich widzów Jak mają lat 60, to pożyją jeszcze 40 lat, może 30 lat. To jest 30 takich wakacji, 30 ferii zimowych, 30 wigilii i do widzenia. Młodsi widzowie pożyją takich wigilii 70, 65. Życzę Wam więcej, ale to życie nie trwa długo. Trzeba skorzystać. Trzeba podejmować decyzje i nie żałować, iść za ciosem i wybronić te decyzje. Ten kanał powstał tylko dlatego, że robiłem w życiu wszystko, co chciałem, łącznie ze skarpetkami, rajstopami, pończochami, płaszczami, szkoleniami, wyjazdami, swetrami, mieszkaniami i tak dalej. I się jeszcze biłem zawodniczo. Róbcie te rzeczy, próbujcie, bo wtedy będziecie wiedzieć, co tak naprawdę chcecie, czego, moi drodzy, nie chcecie. Jeżeli nie spróbujesz, to nawet nie będziesz wiedział, czy jest sens żałować. Jeżeli chcesz, by ktoś podejmował decyzję za ciebie, będziesz żył tak, jak ktoś ci coś powie. Jeżeli będziesz sam podejmował decyzję przed sobą, będziesz żył tak, jak chcesz, czego ci wujek Kuba z całego serca pod te wakacje życzy. A będziesz, moi drodzy, wynikiem swoich dobrych i złych decyzji i liczę, że ten wynik będzie bardzo, bardzo pozytywny, bo straciłeś właśnie pół godziny na najnudniejszym kanale, moi drodzy, w Polsce. Gdzie jest dobrze, a szukamy, żeby było jeszcze lepiej. Gdzie inni was straszą, że Putin wam wszystko zabierze, a ja wam powiem, że Putinowi niczego nie damy, na pewno Putinowi czy jakimś innym gamoniom niczego nie oddamy. W tym życiu lub, moi drodzy, w następnym. Chcę, żebyście w głowie byli silni, żebyście w portfelu byli silni, żebyście mieli mocny brzuch, mocny kręgosłup, zdrowe dzieciaki, zakochane w was żony i mężów, sprawne pojazdy i tyle pieniędzy, ile będziecie w stanie wydać i udźwignąć. Od września ogień. Czekam na ludzi lat 20, 30, młodych, gniewnych, bo wyjdziemy nieco poza Polskę. W Sopocie się, moi drodzy, widzimy 18-21 czerwca i już tak naprawdę zaczynamy pracę nad wielką integracją przedsiębiorców. Liczę na 3000 osób w styczniu. Damy czadu, póki co trzeba zejść na ziemię, ugotować obiad. Ściskam. Trzymajcie się.
Ostatni raz w tym roku, pierwszy raz nad morzem. Midel Camp, Sopot, 19 września. Dołącz do nas już teraz.